W dwa tysiące dwudziestym piątym roku widać nową tendencję w zachowaniu banków. Otóż y, część z tych banków y, zaczyna strategię opartą na wycofywaniu apelacji. Apelacje z perspektywy banku są to ogromne koszty, bowiem bank musi uiścić opłatę pięć procent od wartości przedmiotu zaskarżenia. Po przegranej apelacji, a dzieje się to w zasadzie zawsze, muszą zapłacić dodatkowo koszty rzędu osiem tysięcy sto złotych frankowiczowi, no i za ten cały czas trwania apelacji również bardzo wysokie odsetki. To generalnie oznacza, że banki przyznały się do tego, że stosowały nieuczciwe praktyki rynkowe i mimo że banki nie trąbią być może o tym wszystkim w gazetach, to ewidentnie widać, że właśnie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w istotny sposób zmieniła się ich strategia procesowa z uwagi na to, że chciały i chcą na pewno ograniczać koszty przegranych spraw. Takie zaś wycofanie przez bank apelacji w drugiej instancji skutkuje automatycznie uprawomocnieniem się wyroku na rzecz konsumenta. To de facto również w istotny sposób wpływało i prawdopodobnie w przyszłości jeszcze bardziej będzie wpływało na skracanie czasu trwania takiego postępowania, bowiem jeżeli założymy, że banki nie będą składały w ogóle apelacji, a w przypadku kiedy złożyły w poprzednich latach, będą je wycofywały, no to widać, że realnie dzięki zakończeniu sprawy praktycznie po pierwszej instancji ten czas trwania postępowań powinien się skrócić o trzydzieści, nawet czterdzieści procent, dlatego że w zasadzie na dzień dzisiejszy myślę, że banki mają świadomość tego, że apelacje nie przynoszą im nic innego poza kosztami. Uważam, że pewnego rodzaju uwieńczeniem sukcesów społeczności Życie Bez Kredytu było powstanie Fundacji na Rzecz Ochrony Konsumentów Życie Bez Kredytu właśnie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jako główny cel fundacja postawiła sobie walkę z pozwami typu S L A P, czyli z pozwami, gdzie banki starał się zastraszyć frankowiczów dochodzeniem swoich roszczeń, które przysługuje im zgodnie z konstytucją, zgodnie z prawami. De facto widać, że dzięki takim działaniom banki ograniczyły swoje strategie w oparciu właśnie o zastraszanie chociażby korzystaniem z kapitału czy pozwami o waloryzację. Na, na dzień dzisiejszy można powiedzieć, że jedyne, czego banki oczekują, to zwrotu kapitału, ale to i tak w sytuacji, w której te ich roszczenie jest nieprzedawnione, bowiem pamiętajmy, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym czy dwudziestym siódmym roku prawdopodobnie będzie, będą nowe wyroki Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, które to ostatecznie określą. Natomiast póki co staramy się dokonywać wszystkich możliwych czynności, zarówno na kanwie prawa krajowego, jak i też w stosunku do różnych instytucji, prokuratury, które jednak wskazują na to, że działania banków, gdzie banki mają ogromną rzeszę różnego rodzaju czynności procesowych, takie jak chociażby potrącenie, aby rozliczać się z konsumentami, nie są stosowane, a w zamian banki faktycznie wybierają pozwy typu S L A P, z którymi udaje się nam skutecznie walczyć, bowiem na dzień dzisiejszy banki te, które taką strategię wdrażają, widać, że mniej już mają pomysłów i powodów do tego, żeby takie pozwy składać, a to też być może dzięki temu, że banki zawierają coraz więcej sprawiedliwych ugód na naszych warunkach, co de facto prowadzi do rozliczenia na zasadzie teorii dwóch kondykcji i banki już wtedy nie mają po co składać pozwów, kiedy obie strony dzięki takiemu porozumieniu, takiej ugodzie zrzekają się dalszych roszczeń. Wobec tego walka naszej fundacji z pozwami typu S L A P przyniosła na pewno już na dzień dzisiejszy wymierne skutki, ale spodziewam się, że w kolejnych latach jeszcze więcej będziemy starali się zrobić w tych sprawach, przede wszystkim kiedy poznamy wyroki Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w zakresie między innymi właśnie przedawnienia roszczeń banków. W końcu dwa tysiące dwudziesty piąty rok to również nasz jubileusz. Dekada wolności, dziesięć lat społeczności Życie bez kredytu. To bardzo ważna dla nas wszystkich data, dlatego że stawiamy pewnego rodzaju przecinek w ramach naszej strategii pomocy i wsparcia konsumentów po to, żeby po chwili oddechu rozpocząć naszą nową misję. Naszą nową misją będzie naprawa systemu ochrony konsumentów w Polsce, dlatego że z uwagi na brak realnie działającego systemu ochrony konsumentów właśnie miały miejsce tego rodzaju nieuczciwe praktyki banków przez ostatnie dziesięć dwadzieścia lat w oparciu właśnie o stosowanie przez banki klauzul abuzywnych. Celem działań fundacji w kolejnych latach będzie wobec tego ochrona naszych dzieci, przyszłych pokoleń przed nieuczciwymi praktykami banków. Przede wszystkim, aby nie bały się wejść przez próg banku, aby mogły korzystać z produktów, które są tworzone przez banki w celu rozwoju rodzin, w, w celu rozwoju gospodarstw domowych, ale wszystko pod egidą realnie uczciwego systemu ochrony konsumentów w Polsce.